Przedłużona do trzech wygranych passa Jeziora Tarnobrzeg zamiast czwartego zwycięstwa z rzędu Trefla Sopot. W hali stulecia goście sprawili niespodziankę i pokonali żółto-czarnych 81-79.
Tak się człowiek cieszy, że nie wie, co powiedzieć. No, taka jest prawda. Jak to się mówi, obalamy teorię sportu i koszykówki.
Po 5 minutach goście mieli jednak na koncie zaledwie 4 punkty przy 9 Trefla i wyglądali na kompletnie zagubionych w ataku. Sopocianie zdawali się kontrolować grę.
Czy to była pierwsza minuta, czy ostatnia. Mieliśmy przebłyski troszkę lepszej może gry, ale w dniu dzisiejszym naprawdę nie pokazaliśmy naszych walorów.
Wystarczyło jednak niespełna 60 sekund, żeby Jezioro doprowadziło do remisu, a następnie wygrało premierowo kwartę 23-21. Goście prowadzili też przez większość drugiej odsłony. Celna trójka Dominika Johnsona ustaliła wynik pierwszej połowy na 39-41. Moje rzuty wpadały, a drużyna żywiła się moją energią.
My shot was falling and the team fed off my energy. So.
Po przerwie na parkiecie nie pojawił się już środkowy Jeziora Craig Williams.
Złapał tą kontuzję, miejmy nadzieję, kolano mu lekko poszło i nie mógł przystąpić do gry, to szczerze mówiąc liczyłem na bardzo dobry rzut.
Zbigniew Pyszniak nie przeliczył się, bo jego podopieczni trafiali, szczególnie zza łuku. Po trzech kwartach prowadzili 66-59.
Utworzyliśmy ich za 3 punkty, grali bardzo dobrze z szybkiego ataku. I pozwoliliśmy im na taką radosną koszykówkę, taką właśnie, którą gra Siarka Tarnobrzeg.
Na początku ostatniej odsłony goście powiększyli przewagę do 9 oczek. Trefl jednak grał do końca i konsekwentnie odrabiał straty. 69 sekund przed końcem meczu znów był remis po 78.
Graliśmy praktycznie w 7, dzisiaj w 8, bo Piotrek Pandura dał zmianę dosłownie tam na parę minut i naprawdę byliśmy bardzo zmęczeni, właściwie wycieńczeni, ale daliśmy radę. Fajnie, że właśnie taki horror też potrafiliśmy wygrać. To jest bardzo, bardzo dużo dla nas znaczy.
Decydujące o zwycięstwie Jeziora punkty zdobył oczywiście Dominik Johnson. W całym spotkaniu zgromadził ich aż 30.
W pewnym momencie grał sam, no, sam tyle lat grałem, wiem, że jak idzie, to sam wygram i bardzo dobrze, że to się stało, bo był pewny.
Po meczu w słowach nie przebierał szkoleniowiec Sopocian Darius Maskoliunas.
No nie ma tu co dużo mówić. No. Daliśmy dupę totalnie.
Mecz ten otwierał dziewiątą kolejkę spotkań Tauron Basket Ligi. Oba zespoły dzieli w tabeli rozgrywek już tylko jeden punkt. W 10. serii gier Trefl Sopot na wyjeździe zmierzy się z Polfarmexem Kutno.